Nazywam się Paweł Nowaczek, w firmie Altar pracuję od dziesięciu lat. Obecnie jestem pełnomocnikiem zarządu do spraw produkcji oprogramowania. Pod tą nazwą kryje się generalnie zarządzanie całym działem produkcji w firmie Altar. Altar to obecnie pięć dużych produktów I T. A I C C, czyli Contact Center, nasz, nasz call center, w którym obsługujemy klientów, obsługujemy sprzedaże, obsługujemy wszystkie kanały kontaktu. A I Case Management to taki system ticketowy do obsługi maili, do obsługi zadań. System billingowy Sara. Mamy A I Quality Management, to jest nowy moduł, w którym potrafimy sumaryzować nagrania, wyciągać z nich wnioski, transkrybować je na, na tekst. No i ten projekt, który trwa, właśnie prowadzony wspólnie z Politechniką, czyli Parrot A I, wirtualny asystent lekarza, z którym na chwilę obecną wiążemy bardzo duże nadzieje na przyszłość. Na Politechnice Świętokrzyskiej studiowałem informatykę dwustopniowo, czyli najpierw inżynier, potem magister. Wybór nie był taki oczywisty. Ta ścieżka na początku miała wyglądać inaczej, aż do matury bardziej chciałem postawić na sport i tutaj jakby wszystko było dostosowane, również kierunek studiów. No, życie bywa przewrotne, więc ułożyło się troszkę, troszkę inaczej, ale myślę, że wyszło na dobre. Wybór padł na informatykę, ten drugi wybór też był oczywisty, bo ten świat I T od początku przyciągał. Były to czasy, w których te programy, aplikacje, gry być może dopiero się pojawiały, natomiast już było bardzo ciekawym, w jaki sposób jest to tworzone, w jaki sposób z tego tekstu, który piszemy, tworzy się gra, gra, tworzy się program, tworzy się jakaś wartość, funkcjonalność. I ta możliwość stworzenia czegoś od zera, czegoś ciekawego, czegoś, czegoś co, co pomoże w, i w codziennym życiu, ale też w jakiejś rozrywce, w zabawie, była bardzo inspirująca, była takim magnesem, żeby, żeby wybrać właśnie ten kierunek studiów. W pracy programisty ten, ten background technologiczny jest niezbędny. Politechnika Świętokrzyska zapewnia ten background, daje te podstawy, które później mogą uwolnić już kreatywność, mogą uwolnić tworzenie jakichś ciekawych projektów, ciekawych wartości, ciekawych funkcjonalności, ale bez tego backgroundu, bez tej wiedzy technologicznej byłoby to niemożliwe. Dlatego te podstawy są, są tak ważne i, i wydaje mi się, że nawet nie tyle wydaje mi się, co jestem pewien, przeprowadzając rozmowy rekrutacyjne, że od razu widać, kto jest po uczelni technicznej, kto nie jest po uczelni technicznej. Oczywiście my nie przekreślamy osób, które są po bootcampach czy kursach programowania, natomiast w rozmowie merytorycznej, w rozmowie technicznej od razu czuć, że ktoś skończył Politechnikę, skończył techniczną uczelnię, a ktoś jest tylko po kursie i ma sporo do nadrobienia. Staramy się podtrzymywać i poszerzać swoje kompetencje, bo to jest niezbędne w obecnym, w obecnym czasie, w obecnym tempie rozwoju technologii. Dlatego też organizujemy szkolenia, również wewnątrz firmy organizujemy <clears throat> spotkania team liderów, na których wymieniamy się, wymieniamy się wiedzą. Staramy się ten proces tworzenia oprogramowania automatyzować, żeby był troszeczkę szybszy, ale też żeby jakość produktów, które wypuszczamy, ciągle wzrastała. I to jest ciągły proces doskonalenia, tak? Tak naprawdę mm, ciągle mamy jeszcze coś do zrobienia, ciągle mamy jeszcze coś do poprawienia. Oczywiście ja nie robię tego sam, bo tutaj każdy zespół ma swojego lidera, to są naprawdę świetni, merytoryczni i ambitni ludzie. Współpraca z nimi to jest czysta przyjemność i, i wspólnie jakby dążymy do tego, żeby, żeby te produkty rzeczywiście były jakościowo super, natomiast żeby ten proces tworzenia tych produktów też był coraz bardziej optymalny i coraz bardziej wydajny, o może tak. Jeśli chodzi o dział produkcji, myślę, że około osiemdziesiąt procent to są absolwenci Politechniki Świętokrzyskiej. Tutaj chciałem też powiedzieć o tym, że w ostatnich latach bardzo dużo zmieniło się, jeśli chodzi o współpracę Politechniki Świętokrzyskiej, nie tylko z, z Altarem, ale w ogóle z biznesem świętokrzyskim. My to odczuwamy właśnie w zakresie raz tworzenia wspólnych projektów, takich jak Parrot A I, o którym już wspominałem, ale też na przykład w, w zakresie wymiany pracowników i wymiany kompetencji. Pracują u nas osoby z Politechniki Świętokrzyskiej, my również wspieramy Politechnikę Świętokrzyską, polecamy sobie nawzajem pracowników. Bardzo dużo osób, które zostało zrekrutowane w ostatnich latach, to są osoby, które właśnie zostały wyróżnione przez wykładowców, przez pracowników Politechniki jako te najbardziej utalentowane, najbardziej, najlepiej zapowiadające się osoby. I myślę, że to idzie w bardzo dobrym kierunku i że ta współpraca powinna zataczać jeszcze szersze kręgi. Myślę, że jakieś wspólne hackatony, myślę, że jakieś wspólne eventy na pewno będą prowadziły nas w tym kierunku i, i ten przepływ między nauką a biznesem będzie jeszcze, jeszcze szerszy. Dużo lepszy jest student, który już pracuje i robi to, co, czego będzie się za chwilę uczył, i dużo lepszy jest pracownik, który w tym momencie studiuje, dlatego że zupełnie inaczej patrzy się na niektóre <clears throat> zagadnienia w, w toku studiów, jeśli ma się przełożenie na to, jak one potem wyglądają w praktyce, czy są potrzebne przy tworzeniu projektów, czy nie. Mówię to z własnego doświadczenia, już trochę od studiów minęło, natomiast wiem, że mm, często zastanawiałem się na tych przedmiotach, po co mi to, prawda, po co mi to zagadnienie, czy to zagadnienie, ten obszar. Natomiast później, jak poszedłem do pracy, dopiero te, te klapki się otworzyły i rzeczywiście człowiek zrozumiał, że, że to było potrzebne, prawda? Jeśli zaczniemy to łączyć troszkę szybciej i troszkę szybciej <clears throat> zaczniemy, mm, zaczniemy te światy, te światy jakby scalać, to myślę, że to będzie z korzyścią i dla Politechniki i dla studiów, i po, potem dla pracodawcy, który będzie miał rzeczywiście merytorycznego i fajnie przygotowanego mm, pracownika. I druga rada to nie bać się i na pewno nie mieć kompleksów, dlatego że Świętokrzyskie wcale nie jest gorszym miejscem do tego, żeby fajnie studiować, żeby uczyć się fajnych rzeczy i zdobywać rzeczywiście taki solidny background technologiczny. I też są firmy, w których naprawdę można realizować ciekawe projekty. Jeszcze raz wspomnę o, o Parocie A I, który, który naprawdę jest innowacyjnym projektem z branży medycznej i, i, i fajnie tutaj razem z Politechniką współpracujemy w, w tym zakresie, więc widać można, tak? Widać można zostać w Kielcach i, i realizować fajne projekty, studiować na fajnych uczelniach i, i spełniać się zawodowo.